Dzisiaj znowu użyjemy kamizelki obciążeniowej do poprawienia dynamiki nóg. Tylko również pamiętajcie o tym, że jeżeli nigdy nie wykonywaliście takich ćwiczeń, to najpierw zrobić to bez obciążenia i dopiero potem, jak już, że tak powiem, wasze ciało się wtrybi, wtedy sobie pomóc po prostu, pomóc w cudzysłowie oczywiście, bo trening będzie bardziej e, ciężki. Wtedy sobie wykorzystać taką właśnie kamizelkę, by ten wasz trening był bardziej efektywny. Ćwiczenie pierwsze, wieloskoki. Wykonujemy pięć skoków po cztery serie. <clears throat> Pomiędzy seriami wykonujemy taką przerwę, jaką, jaką czujemy, odczuwamy, że musimy mieć. E, musimy być w pełni zregenerowani i dopiero wtedy powtarzamy tę czynność, ponieważ tylko na pełnym wypoczęciu możemy rozwijać dynamikę. Drugą serię wykonujemy troszeczkę inaczej, ponieważ najpierw skaczemy, robimy troszeczkę przerwy, rozluźniamy nogi, po czym powtarzamy tę czynność i tak również pięć razy. Czyli rozluźniamy nogi, drugi raz to samo. Trzecia seria tak jak pierwsza, czwarta tak jak ta i przechodzimy do następnego ćwiczenia, czyli drugiego. Wejścia w nogi, yy, powtarzamy to ćwiczenie sześć razy. Najpierw wytłumaczę może, jak poprawnie wykonać to ćwiczenie. Wykonujemy wykrok lewą nogą. Teraz robimy przysiad. W momencie, kiedy jesteśmy, jesteśmy już bardzo nisko, przechodzimy na lewe kolano, tylko tak, żeby nasza lewa stopa się nie wycofała, tylko lewe kolano chcemy mieć za stopą, skracając jednocześnie dystans. W ten sposób. W momencie, kiedy nasze lewe kolano dotknęło maty, przechodzimy prawą nogą do przodu na stopę. I teraz wybijamy się z prawej nogi, skakując na lewą stopę. W ten sposób. Powoli jeszcze raz. W ten sposób. I teraz szybko, jak ćwiczenie wygląda. Wejście w nogi, od razu przestawiamy pozycję. Od drugiej strony. I ostatnie.
Powtarzamy to ćwiczenie cztery razy i przechodzimy do następnego. Ćwiczenie numer trzy. Zaczynamy z tej pozycji i teraz podobny ruch do poprzedniego. Wchodzimy na kolano, skracając dystans. W tym momencie przechodzimy lewą nogą do przodu i już nie wstajemy do góry, tylko również przechodzimy na kolano. W ten sposób. Taki ruch. Pamiętać o ruchu rękoma, by wyrabiać sobie odpowiedni nawyk, ponieważ jest to stymulacja wejścia w nogi, czyli ręce mocno wysunięte do przodu i wyobrażamy sobie, że ściągamy nogi przeciwnika w momencie, kiedy wychodzimy kolanem do przodu. W ten sposób. Powtarzamy to ćwiczenie osiem razy po cztery serie. Pamiętać o tym, by nie wykonywać podstawowego błędu i tak samo pamiętać o tym również w poprzednim ćwiczeniu, czyli w momencie, kiedy przechodzimy na kolano, my chcemy iść do przodu w ten sposób. W momencie, kiedy się wbijamy przeciwnika, on go już delikatnie przestawiamy, wytrącamy go z równowagi, jednocześnie, jednocześnie skracając dystans. Błąd, jaki bardzo często ludzie popełniają, jest taki, że stopę wycofują do tyłu i teraz chodzą na kolano. Teraz nam to nic nie daje, czyli pamiętamy, wchodzimy na kolano, do przodu, skracając dystans i jednocześnie wytrącając przeciwnika z, z równowagi. Kiedy już zatrybimy ten ruch, wykonujemy to w tempie, w ten sposób. osiem razy i powtarzamy tą czynność cztery razy. Ćwiczenie numer cztery. Zaczynamy z tej pozycji i teraz bardzo dynamicznie, jednym skokiem wskakujemy na stopy. W ten sposób. Teraz nie prostujemy nóg, tylko z delikatnego zgięcia wykonujemy sprawl. Hop. Wracamy do pozycji, rozluźniamy nogi i ponawiamy. Powtarzamy to ćwiczenie pięć razy i wykonujemy takie cztery serie. I teraz sprawa ze sprawlem, czyli odrzutem nóg. Jak sami zauważyliście, w momencie wykonywania sprawlu najpierw moje ręce opierają się na matę, dopiero wtedy wykonuję odrzut nóg. Odrzut nóg nie może wyglądać w ten sposób, tylko tutaj mocno wbite biodra w matę, bo zakładamy, że przeciwnik będzie nam się, powiedzmy, szarpał z tą nogą, dlatego chcemy mieć jego głowę pod naszym brzuchem i go po prostu stłamsić swoją wagą w ten sposób. I pamiętamy również o tym, żeby głowa nie była yy, skierowana do dołu, do maty, tylko cały czas patrzymy na przeciwnika, tak? Z tego wracamy do góry. Ostatnie, piąte ćwiczenie. Będzie nam potrzebny, będzie nam potrzebne coś. Może, może to być worek, może to być tak naprawdę jakaś butelka z wody, może być to cokolwiek.
Ważne jest to, by to robić na świeżości i na pełnej dynamice. Stajemy sobie z boku worka, wykonujemy przeskok przez niego. Nie musi to być jakiś super nadzwyczajnie wysoki przeskok. Ważne jest to, że w momencie, kiedy jesteśmy po drugiej stronie, wykonujemy momentalnie sprawl. Wygląda to mniej więcej w ten sposób. Przeskok i teraz momentalnie sprawl. Wstajemy do góry, rozluźniamy nogi i powtarzamy tą, i powtarzamy to ćwiczenie. Powtarzamy to ćwiczenie pięć razy po cztery serie. Wygląda to mniej więcej w ten sposób. Rozluźniamy nogi. Spróbujcie, mam nadzieję, że Wam się spodoba. Proponuję taki system wykonywać raz w tygodniu przez minimum miesiąc i zobaczycie, czy są jakieś efekty, czy Wasza dynamika się poprawiła, czy nie. Ale wydaje mi się, że raczej na pewno. Pozdrawiam, do zobaczenia.